Dziś przedstawiam Ci najlepsze gokarty na pedały, od modeli dziecięcych idealnych dla najmłodszych po większe i bardziej wytrzymałe wersje. Opowiem Ci, które są najwygodniejsze, jakie mają zalety i KSTI, moim zdaniem, który z nich naprawdę jest wart zakupu. Zostań do końca i przekonaj się sam. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer 1. AYAPLAY. AYAPLAY. Kart na pedały to bezpieczna i pełna zabawy propozycja dla najmłodszych, idealna do rozwijania koordynacji, motoryki i pewności siebie podczas zabawy na świeżym powietrzu. Przeznaczony dla dzieci w wieku od 2 do 5 lat, gokart łączy wytrzymałość, lekkość i stabilność w atrakcyjnej i łatwej w użyciu formie. Wzmocniona stalowa rama oraz elementy z twardego plastiku wysokiej jakości gwarantują dużą trwałość, utrzymując obciążenie do 30 kg bez odkształceń. Dzięki ergonomicznemu i solidnemu projektowi gokart nadaje się zarówno do użytku w pomieszczeniach, jak i na zewnątrz, zachowując stabilność i wydajność nawet przy codziennym użytkowaniu. Kart na pedały to bezpieczna i pełna zabawy propozycja dla najmłodszych, idealna do rozwijania koordynacji, motoryki i pewności siebie podczas zabawy na świeżym powietrzu. Przeznaczony dla dzieci w wieku od 2 do 5 lat, gokart łączy wytrzymałość, lekkość i stabilność w atrakcyjnej i łatwej w użyciu formie. Wzmocniona stalowa rama oraz elementy z twardego plastiku wysokiej jakości gwarantują dużą trwałość, utrzymując obciążenie do 30 kg bez odkształceń. Dzięki ergonomicznemu i solidnemu projektowi gokart nadaje się zarówno do użytku w pomieszczeniach, jak i na zewnątrz, zachowując stabilność i wydajność nawet przy codziennym użytkowaniu. Kart na pedały to bezpieczna i pełna zabawy propozycja dla najmłodszych, idealna do rozwijania koordynacji, motoryki i pewności siebie podczas zabawy. Przeznaczony dla dzieci w wieku od 2 do 5 lat, gokart łączy wytrzymałość, lekkość i numer 2. BERG. BERG kart na pedały to wysokiej jakości model, który zapewnia zabawę, bezpieczeństwo i trwałość najmłodszym kierowcom. Stworzony dla dzieci w wieku przedszkolnym, ten model renomowanej marki Berg Toys łączy sportowy i nowoczesny wygląd z mocnymi materiałami oraz zaawansowanym systemem kierowania, idealnym do wieloletniego użytkowania na zewnątrz. Dzięki czterem pompowanym kołom gokart zapewnia doskonałą stabilność nawet na zakrętach i nierównych nawierzchniach. Kart na pedały to wysokiej jakości model, który zapewnia zabawę, bezpieczeństwo i trwałość najmłodszym kierowcom. Stworzony dla dzieci w wieku przedszkolnym, ten model renomowanej marki Berg Toys łączy sportowy i nowoczesny wygląd z mocnymi materiałami oraz zaawansowanym systemem kierowania, idealnym do wieloletniego użytkowania na zewnątrz. Dzięki czterem pompowanym kołom gokart zapewnia doskonałą stabilność nawet na zakrętach i nierównych nawierzchniach. Kart na pedały to wysokiej jakości model, który zapewnia zabawę, bezpieczeństwo i trwałość najmłodszym kierowcom.
Stworzony dla dzieci w wieku przedszkolnym, ten model renomowanej marki Berg Toys łączy sportowy i nowoczesny wygląd z mocnymi materiałami oraz zaawansowanym systemem kierowania. Dzięki czterem pompowanym kołom gokart zapewnia doskonałą stabilność nawet na zakrętach. Numer 3. HOMCOM. HOMCOM kart na pedały to pojazd zaprojektowany z myślą o zabawie, ćwiczeniu i bezpieczeństwie dzieci od 5. roku życia. Dzięki sportowemu wyglądowi i wytrzymałej budowie gokart łączy kontrolę, wygodę i trwałość, stanowiąc doskonałą alternatywę dla biernych form rozrywki. Wykonany z wysoko wytrzymałego metalu i jakościowego polipropylenu zapewnia stabilną konstrukcję odporną na intensywne użytkowanie. Z wagą 13,8 kg i wymiarami 121 cm długości, 58 cm szerokości i 61 cm wysokości, gokart zapewnia idealną równowagę między solidnością a zwrotnością. Kart na pedały to pojazd zaprojektowany z myślą o zabawie, ćwiczeniu i bezpieczeństwie dzieci od 5. roku życia. Dzięki sportowemu wyglądowi i wytrzymałej budowie gokart łączy kontrolę, wygodę i trwałość, stanowiąc doskonałą alternatywę dla biernych form rozrywki. Wykonany z wysoko wytrzymałego metalu i jakościowego polipropylenu zapewnia stabilną konstrukcję odporną na intensywne użytkowanie. Z wagą 13,8 kg i wymiarami 121 cm długości, 58 cm szerokości i 61 cm wysokości, gokart zapewnia idealną równowagę między solidnością a zwrotnością. Kart na pedały to pojazd zaprojektowany z myślą o zabawie, ćwiczeniu i bezpieczeństwie dzieci od 5. roku życia. Dzięki sportowemu wyglądowi i wytrzymałej budowie gokart łączy kontrolę. Numer 4. Hauck Hauck Cyclone kart na pedały to model stworzony, aby zapewnić dzieciom emocjonującą, bezpieczną i realistyczną jazdę. Przeznaczony dla młodych kierowców w wieku od 4 do 10 lat, łączy sportowy design, wytrzymałe materiały i niezawodną mechanikę, doskonały do aktywnej zabawy na świeżym powietrzu. Wykonany z solidnej stalowej ramy oraz wzmocnionych elementów z tworzywa, gokart gwarantuje stabilność i bezpieczeństwo nawet przy częstym użytkowaniu. Z długością 117 cm, szerokością 52 cm, wysokością 72,2 cm i wagą 10,3 kg zapewnia idealny balans między lekkością a trwałością. Stworzony, aby zapewnić dzieciom emocjonującą, bezpieczną i realistyczną jazdę. Przeznaczony dla młodych kierowców w wieku od 4 do 10 lat, łączy sportowy design, wytrzymałe materiały i niezawodną mechanikę, doskonały do aktywnej zabawy na świeżym powietrzu. Wykonany z solidnej stalowej ramy oraz wzmocnionych elementów z tworzywa, gokart gwarantuje stabilność i bezpieczeństwo nawet przy częstym użytkowaniu. Z długością 117 cm, szerokością 52 cm, Wysokością 72,2 cm i wagą 10,3 kg zapewnia idealny balans między lekkością a trwałością. Tworzony, aby zapewnić dzieciom emocjonującą, bezpieczną i realistyczną jazdę. Przeznaczony dla młodych kierowców w wieku od 4 do 10 lat, łączy sportowy design,